Syrop z mniszka lekarskiego, przepis na leczniczy miód z kwiatów mlecza. Syrop z mniszka lekarskiego ma między innymi działanie przeciwwirusowe i przeciwzapalne, przecinek dlatego najczęściej jest stosowany w leczeniu bólu gardła i kaszlu. Dzięki zawartości wielu cennych witamin i minerałów mo kreska E by stosowany tak kreska E w celu leczenia dolegliwości kreska optkowych czy infekcji skórnych. Sprawdź przepis na pyszny syrop miodowy z mniszka lekarskiego i przekonaj się o jego wyjątkowych właściwościach. Syrop z kwiatów mniszka lekarskiego jest najczęściej stosowany w celu łagodzenia bólu gardła i leczenia infekcji górnych dróg oddechowych. Jednak miód z mniszka lekarskiego przecinek poza właściwościami przeciwzapalnymi i przeciwwirusowymi, ma tak kreska E właściwości przeciwmia kreska D kreska ycowe, kreska U zamknięte pciobne i odtruwajce, dlatego powinien się znaleźć w wielu domowych apteczkach. Kiedy i gdzie zbiera kwiaty mniszka lekarskiego? Kwiaty mniszka lekarskiego najlepiej zbiera w maju, ponieważ kreska wtedy jest najbardziej dojrzałe i nie ma ich charakterystycznego posmaku goryczy. Nale kreska Y zbiera je we słoneczny dzień, koniecznie przed południem, kiedy kwiat jest najbardziej otwarty. Zebrane o tej porze dnia pebatki mają najwięcej smaku i aromatu. Przed przygotowaniem syropu kwiaty mlecza nale kreska Y rozbo kreska Y na białym papierze, dzięki temu łatwiej będzie nam zobaczy i usun wszystkie owady. Uwaga! Nie nale kreska Y zbiera kwiatów mniszka rosnących przy drogach oraz na polach, Z W Z G L D na ryzyko, kreska E S K kreska one pestycydami. Najlepiej zbiera kwiaty rosnące na bekach. Przepis na syrop z mniszka lekarskiego S K Badniki, jeden litr kwiatów mlecza, dwie cytryny, jeden litr wody, jeden kilogram cukru. Przygotowanie: kwiaty mlecza w bułkreska do garnka, zalej zimn wod i gotuj na małym ogniu przez okej.
Następnie garnek odstaw na dobwce chłodne miejsce. Po dwudziestu czterech godzinach wywar odcedź przez sito i dodaj do niego sok z cytryn oraz cukier. Cabo wymieszaj i gotuj na małym ogniu do czasu, a kreska uzyskasz konsystencję lejcego miodu, około tak powstały syrop przelej do słoiczków. Termin dwa kreska noci domowego syropu z mniszka mija po kilku miesiącach od daty przygotowania.